Akademickie Radio Kampus. 97,1 FM.
Za nami już Góral i Siedzę, robię muzę, a my teraz także w tanecznych rytmach przenosimy się na parkiet. Będziemy mówić o salsie i o tym tańcu, czym on jest tak naprawdę dla tancerzy i co jest w nim tak bardzo fascynującego, że coraz więcej młodych osób decyduje się rozpocząć naukę właśnie tego tańca. Teraz w rozmowie Piotrek Topoliński.
Radio Kampus i klimat popołudnia. Mówić będziemy o tańcu. W końcu czas karnawału rozpoczął się, więc możemy przez chwilę po sesji, po egzaminach odpocząć, pójść na balet. A właściwie na balet, na parkiet, żeby potańczyć salsę na przykład. Krzysiek Pstrągowski, WarsawSalsaClub jest gościem Radio Kampus. Cześć.
Witam serdecznie.
Właśnie, czy jeśli powiem balet i iść na salsę, to to nie jest błędne?
Iść na salsę jak najbardziej tak, natomiast balet to już bardziej jest jako określenie samej techniki tańca. Chociaż wiem, że wiele osób też tak mówi, także jak najbardziej oczywiście tak, natomiast głównie chodzi albo wieczorem na salsoteki, czyli na tematyczne imprezy, na których głównie leci muzyka salsowa, na której jest klimat przede wszystkim latino i można się naprawdę fantastycznie wybawić.
Salsoteka. To w ogóle fajna sprawa.
Tak. Prawda, bo to jest połączenie słowne salsy i dyskoteki i faktycznie to tak jest, że to są dyskoteki, to są imprezy, na których tańczy się przede wszystkim salsę. Cały ich urok polega głównie na tym, że tańczy się w parach, czyli jest to rzecz, którą trudno jest zobaczyć na zwykłej imprezie w klubie, gdzie leci muzyka puszczana tylko i wyłącznie jak gdyby dla mas po to, żeby się tym jakoś pobawić. Natomiast tam każdy bawi się w grupie, ale bawi się sam. Tutaj za każdym razem możemy pobawić się wspólnie z kimś i to jest naprawdę fantastyczne uczucie.
To swoją drogą, gdy wyobrażam sobie taką zwykłą dyskotekę, to tam każdy tańczy jak chce. To jest taniec połamaniec albo taniec staniec przy ścianie, no różne rzeczy. I mam wrażenie, że niewielu ludzi potrafi tańczyć, a może na to patrzę tak ja, który jest w ogóle taki nieruchawy i drewniany, suchy jak wiór.
Każdy zaczyna nieruchawy, drewniany, suchy jak wiór, ale po to się też chodzi na kursy, żeby tego tańczenia się nauczyć. Oczywiście jednym to przychodzi łatwiej, drugim przychodzi wolniej, natomiast nigdy nie jest tak, że ktoś przychodzi i po jakimś czasie dalej, dalej nic nie umie. Oczywiście na salsotekach tańczy się głównie salsę, czyli coś trzeba umieć, natomiast to też jest trochę na tej zasadzie jak z każdym innym tańcem i w zasadzie jak ze wszystkim w życiu. Im umiemy robić coś lepiej, tym coraz bardziej się tym bawimy i sprawia nam to większą frajdę. Tutaj oczywiście mamy jakiś zakres zasad, wśród których się poruszamy, ale to jest fajne, bo od razu na początku daje nam już pewne umiejętności, także po dwóch, trzech zajęciach możemy na spokojnie pójść na imprezę i potańczyć.
O zajęciach może za chwilę, ale wcześniej chciałbym zapytać, czy jest taka granica?
Aha.
Po której już nie można zacząć tańczyć. Tu myślę o sobie dwudziestoparolatku czy o czterdziestolatkach. Jak to jest, patrząc na swoją na przykład szkołę tańca?
Nie, nie. Tak, nie ma zupełnie takiej granicy. Oczywiście większość osób to są osoby młode, aktywne, w trakcie studiów, po studiach, często osoby, które jeszcze nawet studiów nie zaczęły. Natomiast zdarzają się u nas na zajęciach osoby, które mają lat naście. Zdarzają się takie, które mają lat 10 i jest to często bliżej 40, 50, 60 również. Także jak najbardziej taniec tutaj dzieje się na przekroju po prostu każdej grupy wiekowej i każdy może znaleźć coś dla siebie.
Jeżeli nie chcecie, żeby wasze imprezy ograniczały się do czegoś takiego jak taniec, taniec, słuchajcie nas dalej. Nie kończymy tego tematu, za chwilę powracamy do salsy, a już teraz na antenie Radia Campus Popsysze Break It.
Radio. Campus 97,1 FM. Studencki punkt słyszenia.
Po wiadomościach powracamy do klimatu popołudnia i muszę wam powiedzieć, że o porozumieniu międzypokoleniowym jeszcze będzie głośno, bo rok 2012 ogłoszono rokiem aktywności społecznej osób starszych i solidarności międzypokoleniowej. I tutaj okazuje się, że także taniec, także salsa może być tą płaszczyzną, która trochę osoby reprezentujące te dwie grupy do siebie przybliży. Piotrek Topoliński pytał także i o to w rozmowie z Krzyśkiem Pstrągowskim z WarsawSalsaClub.
Salsę tańczy się w parach. Czy łączycie parę dwudziestka z sześćdziesiątką, czy <laughs> raczej się tak nie zdarza?
W ogóle nie łączymy par. Właśnie salsa jest przede wszystkim tańcem użytkowym i tańczymy, uczymy się go po to, żeby umieć go zatańczyć z każdą osobą, która cokolwiek potrafi zatańczyć. Nawet nie zawsze koniecznie salsę. Taniec salsa, czy to jest salsa, czy to jest bachata, o której może za chwilę, jest przede wszystkim dobrą zabawą, jest pewnego rodzaju grą, jest konwenansem, którym bawimy się na parkiecie. Bawimy się z osobami, które znamy, których nie znamy. Tworzy to pewien klimat tego po prostu, że chcemy potem przyjść na kolejną imprezę i może czasami poświęcić te północy także w środku tygodnia i rano wstać, niekoniecznie do końca dospani, ale na pewno z bardzo dużą dozą pozytywnej energii i taką większą radością każdego dnia.
Żeby w takiej salsotece wziąć udział, należy się jednak wcześniej trochę pouczyć. Powiedz, jak wyglądają takie pierwsze zajęcia z tańca i jak wiele czasu się poświęca na takich pierwszych zajęciach, co trzeba ze sobą mieć, czy jakieś lekkie ciuchy, buty, a może bez butów, <laughs> wszystko tłumacz.
Jasne. Tak naprawdę najważniejszą rzeczą to jest luz i swoboda. Ubiór w miarę wygodny, natomiast zdarza się u nas często tak, że osoby prosto do pracy w bankach, w biurach przychodzą w W garniturach, w marynarkach, dziewczyny w butach też niekoniecznie najwygodniejszych do tańca. Jedyne co robią, to zmieniają obuwie i często jest tak, że na przykład przychodzi osoba ubrana w dżinsy i koszulkę, przykładowo dziewczyna, i tańczy w tym momencie z chłopakiem, który jest ubrany w spodnie od garnituru, koszulę i jeżeli zdążył, to zdjął krawat. I to jest fajne, bo to powoduje, że większość tych barier, które znamy na co dzień, gdzieś tam znikają. Zaczynamy od największych podstaw, zaczynamy w ogóle od kroczków solowych, po to, żeby wiedzieć w ogóle, na czym to polega i jak tańczymy. Po kilku pierwszych krokach solowych łączymy się w pary i robimy dokładnie te same rzeczy. Uczymy, jak się trzymać, uczymy, na co zwracać uwagę, że tak naprawdę w tańcu dla dziewczyn, zresztą chyba nie tylko w tańcu, bardzo ważne jest bezpieczeństwo i to, żeby czuły się swobodnie, tańcząc z partnerem. Panów uczymy, jak mają prowadzić, na co zwracać uwagę, gdzie patrzeć, co robić, żeby potem na imprezie nie podeptać innych albo ich nie uderzyć przez przypadek. I tak naprawdę przede wszystkim to, na czym nam najbardziej zależy, to jest frajda z tańca, żeby ludzi zarazić tą pasją, bo jeżeli oni się zarażą, to za chwilę sami będą szukać, chodzić i poszukiwać samych siebie w tym tańcu.
Piotrek zadał także pytanie o sam taniec i o jego historię.
Powiedz, Krzysiek, może trochę o historii tego tańca, bo on na pewno jakąś tam piękną swoją historię ma, która w końcu przypłynęła również do Polski.
Jasne. Historia oczywiście jest bardzo piękna. Jest to taniec, który pochodzi ogólnie z kręgów łacińskich. Mówi się, że przede wszystkim rozpoczęła swoją przygodę na Kubie i taka jest prawda. Natomiast jest to taniec, który bardzo mocno ewoluował przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Tak naprawdę głównymi ośrodkami salsy to w tym momencie poza samą Kubą to są miasta głównie europejskie oraz Nowy Jork. Także salsa jest tak naprawdę takim stylem, który tańca, w którym można zmieścić bardzo dużo. W latach 70. było to głównie mambo, był to styl przede wszystkim polegający na tym, żeby jak najlepiej, jak najładniej wyglądać, głównie praktykowany w Nowym Jorku. W tym momencie następuje bardzo duży nawrót do korzeni i wielką popularnością cieszą się salsa kubańska, czyli casino, gdzie zasady są trochę inne i przede wszystkim właśnie też stawia się na dobrą zabawę. Najfajniejsze jest to, że te wszystkie style można łączyć, można szukać siebie, można szukać czegoś, w czym my się najlepiej czujemy. I w ramach tej samej muzyki, z tymi samymi osobami możemy tańczyć zupełnie coś innego i to wszystko jak najbardziej współgra.
Parę minut temu powiedziałeś jeszcze baciato. Takie pojęcie się pojawiło.
Bachata, tak.
Tak. Co to znaczy?
Bachata jest to taniec, który pochodzi z Dominikany. Ja zacznę trochę od drugiej strony.
Proszę cię.
Jeżeli tańczymy salsę i tańczymy ją na imprezie, tańczymy ją powiedzmy od godziny 22 do, no niech będzie 2:30, to jest 4,5 godziny ciągłego wysiłku. Nie da się. Nie da się. Jesteśmy zmęczeni, musimy z powrotem nawodnić organizm, musimy czegoś się napić.
Musimy chwilę odpocząć, natomiast ciągle chcemy z kimś tańczyć. To jest w pewnym momencie taki stan. I wtedy właśnie wchodzi bachata. Bachata jest tańcem wolniejszym, prostszym. Pochodzi z Dominikany i tańczyło się go głównie na plaży. Nie ma tam zbyt wielu skomplikowanych figur. Głównie całość polega tak naprawdę na bardzo prostym kroku podstawowym i wzajemnym feelingu, czyli tym, żeby pobyć ze sobą trochę bliżej, żeby na spokojnie móc chwilę odsapnąć, ale też dobrze się przy tym wszystkim bawiąc i tańczyć.
A to jest też niesamowite, że ta tradycja się wywiodła z plaży, że to na plaży ludzie tańczyli i to później gdzieś poszło.
Tak. Nie na każdej plaży jest tak zimno jak u nas na Bałtyku. Jeżeli chodzi o Dominikanę, o Karaiby, to jak najbardziej tam jest to możliwe. Ludzie wychodzą wieczorem, bawią się na imprezach, które właśnie są na plaży. Tańczą boso i w dużej mierze tańcząc baciatę można poczuć tamten klimat. Można się po prostu odprężyć, zrelaksować, można całkowicie odpłynąć myślami gdzieś i mieć z tego wielką frajdę, mieć z tego wielki fun.
To powiedzmy jeszcze na koniec, dlaczego warto uczyć się tańca i tańców latynoamerykańskich szczególnie, bo o nich teraz mówimy.
Dlatego, że to jest przede wszystkim fajna zabawa, że jest to świetny sposób na poznanie nowych osób, na spędzenie wolnego czasu, na to, żeby zachować dobrą, zdrową sylwetkę, żeby mieć tak naprawdę coś dla siebie, bo nauka tańca jest rzeczą niesamowicie rozwijającą, nie tylko na polu tanecznym, ale uczymy się tak wielu nowych rzeczy, uczymy się zaufania do ludzi, którzy niekoniecznie nam są od razu znani, uczymy się też oczywiście weryfikacji tego zaufania, ale ciągle możemy spotkać kogoś nowego i czegoś nowego się nauczyć. Dla wielu osób jest to sposób na życie, także jeżeli prowadzą swoje życie zawodowe niekoniecznie związane z tańcem, to często jest tak, że ten taniec potrafi wypełnić w zasadzie każdą chwilę wolnego czasu.
Krzysiek Pstrągowski, WarsawSalsaClub był gościem Radio Campus. Dzięki za tę rozmowę.
Dzięki wielkie.
A was zachęcamy do tańca. Tym bardziej, że na antenie Radio Campus do rozdania będziemy mieli jeszcze karnety na zajęcia właśnie w Warsaw Salsa Club.